Dzisiaj opowiem Wam trochę o moich podejrzeniach na temat tajnego planu Szymona Hołowni.
Szymon Hołownia, lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Trzecia Droga, przyszły marszałek Sejmu?
Sejm zdecyduje trzynastego. Mam nadzieję, że to będzie dobry wybór.
I żeby była jasność, to co dzisiaj Wam przedstawię, to jest tylko i wyłącznie moja sugestia, moja, można by powiedzieć, spiskowa teoria, która pochodzi z obserwacji wywiadów Szymona Hołowni, wywiadów z innymi czołowymi politykami obecnej opozycji, przyszłej koalicji rządzącej, ale także rozmawiałem z kilkoma politykami Koalicji Obywatelskiej i Lewicy. Oczywiście żaden z nich nie potwierdzi mi wprost, a tym bardziej nie zgodzi się, żebym go zacytował, ale szeroko otwierają oczy, jak ja natomiast cytuję im kilka artykułów z Konstytucji. Dlatego zostań ze mną do końca, a zdziwisz się, jak to proste, aby dzisiaj Szymon Hołownia, nie dzisiaj, aby jutro, w cudzysłowie, Szymon Hołownia został prezydentem Polski. Cześć, ja mam na imię Sebastian. Dzisiaj na moim subiektywnym vlogu pokażę Ci, jak to proste, aby stać się prezydentem Polski. Wystarczy jeden bardzo dobry ruch, a szybko można postawić Andrzeja Dudę przed Trybunałem Stanu. Po pierwsze, tak wiem, że Trybunał Stanu dzisiaj to tylko hasło, i nie, a nie realny straszak na polityków. Robiłem jakiś czas temu materiał, co trzeba by zmienić, aby Trybunał Stanu naprawdę był straszakiem i aby Trybunał Stanu nie był jakimś tam iti, yeti, którego każdy widział, a nikt nie słyszał. Tutaj znajdziesz materiał, chyba tutaj albo tutaj, gdzieś tu znajdziesz materiał na temat Trybunału Stanu i kilku prostych zmian, które w nim trzeba wprowadzić, nawet bez zgody prezydenta można je wprowadzić, żeby on miał racjonalne przełożenie na strach dla polityków, którzy łamią na przykład konstytucję. W całej tej układance najważniejsze jest artykuł sto czterdziesty piąty. Układance mam na myśli konstytucyjne układanie się w zakresie postawienia Andrzeja Dudy przed Trybunałem Stanu. Artykuł sto czterdziesty piąty Konstytucji, a dokładnie jej trzeci punkt, stanowi, iż uchwała o postawieniu prezydenta Polski pod Trybunał Stanu jest głosowana przez Zgromadzenie Narodowe i musi, musi w tym zgromadzeniu za tą uchwałą zagłosować dwie trzecie. Wtedy prezydent zostaje zawieszony w wykonywaniu swoich obowiązków. Dokładnie. Nie w momencie, kiedy prezydent zostaje uznany za winnego złamania konstytucji, nie w momencie, kiedy Trybunał Stanu już go skaże. W momencie, kiedy postawiony jest mu zarzut, czyli dwie trzecie Zgromadzenia Narodowego zagłosowało tak, zaczynamy procedurę skazania przed Trybunałem Stanu prezydenta. Czy go skaże Trybunał, czy nie, to już jest mniej istotne. W momencie, kiedy jest taka uchwała dwoma trzecimi głosów przyjęta, prezydent zostaje zawieszony w wykonywaniu swoich obowiązków.
I tak właśnie wtedy do gry wchodzi Szymon Hołownia, czyli przyszły marszałek Sejmu. Zgodnie z artykułem sto trzydziestym pierwszym Konstytucji, w takiej sytuacji marszałek Sejmu przejściowo pełni funkcję prezydenta. Sytuację taką mieliśmy już po stanie wojennym, dokładnie rzecz biorąc miała miejsce po katastrofie smoleńskiej. No tak, ale ta sytuacja będzie trochę zgoła inna, wtedy wszyscy w żałobie działali w imię dobra Polski, bo zginął nie tylko prezydent, ale wielu też ministrów i innych polityków. Dzisiaj ta sytuacja będzie zgoła inna, bo postawienie Andrzeja Dudy przed Trybunałem Stanu spowoduje na przykład tyle, że prezydent po złości nie poinformuje Sejmu, marszałka Sejmu o tym, że dokładnie, że Sejm zagłosował za tym, żeby postawić mu akt oskarżenia, czyli postawić go przed Trybunałem Stanu. Dokładnie. Na, ty, na tym etapie konstytucja jest o tyle ułomna, że z jednej strony Sejm głosuje, Sejm i Senat głosują, ale z drugiej strony, żeby zawiesić <laughs> swój mandat, to Duda musi poinformować Sejm. I załóżmy, że on nie poinformuje. Mimo że wszyscy wiedzieli, że zagłosowali za, no to i tak musi oficjalnie poinformować. No ale spokojnie w tym momencie przychodzi z pomocą niestety Trybunał Konstytucyjny. Do załatwienia tego elementu trzeba zaprosić Trybunał Konstytucyjny, który przejmuje obowiązki informowania marszałka, przejmuje obowiązki za prezydenta poinformowania marszałka. No ale Trybunał Konstytucyjny dalej nie jest um, zbyt przychylny wolnej opozycji. No ale tu pojawia nam się Konfederacja i Suwerenna Polska razem z tym Bielanem w sumie, tam powiedzmy razem z tymi satelitami PiSu, stanie się tym, kto zagłosuje w Zgromadzeniu Narodowym za takim wnioskiem. I teraz dlaczego ta Suwerenna Polska jest bardzo istotna w tym wszystkim? No bardzo istotna dlatego, że tam mają kilkunastu tych swoich posłów, są istotni, ale co więcej, w Trybunale Konstytucyjnym mają oni swoich ludzi i dzięki temu może dojść do tak zwanego przełamania. No i teraz sobie myślicie, a nigdy nie uzbierają tych dwóch trzecich w Zgromadzeniu Narodowym, bo przecież to aż trzysta siedemdziesiąt trzy głosy, a opozycja ma tylko dwieście czterdzieści osiem głosów. A wiecie co? Nic bardziej mylnego. Zobaczcie. Zgromadzenie Narodowe to Sejm i Senat razem. A demokratyczna opozycja już dzisiaj w Senacie ma dwie trzecie, bo ma sześćdziesięciu sześciu senatorów, prawie dwie trzecie. Wystarczy, że dobiorą sobie dwóch, trzech niezrzeszonych, albo może czterech, pięciu z Zjednoczonej Prawicy się wyłamie. Będą mieli, powiedzmy, zamiast sześćdziesięciu sześciu, będą mieli siedemdziesięciu trzech senatorów. Co nam daje, że dalej w Sejmie trzeba uzbierać trzystu posłów z tych, z tych czterystu sześćdziesięciu. Dzisiaj opozycja ma dwieście czterdzieści osiem szabli. Jest praktycznie pewne, że te osoby zagłosowałyby za tym, żeby postawić Andrzeja Dudę pod Trybunał Stanu. Do tego dochodzi Konfederacja. Dzisiaj Konfederacja ma osiemnastu posłów.
Wydaje mi się, jak ich znam, to by też chcieli Dudę postawić, szczególnie za te rzeczy związane z kowidem i z innymi jakimiś wałeczkami. Kiedy do tego dorzucimy Ziobrę i wiadomy już zaproponowany przez Ziobrę sojusz Konfederacji w najbliższych wyborach samorządowych, dojdzie do tego jeszcze Bielan, który będzie się bał o własną dupę w przyszłości, czy pójdzie do Europarlamentu, czy nie, to robi się nam co? Robi się nam ponad trzystu posłów. Dzięki temu wystarczy, że Hołownia zagwarantuje kilkorgu z nim, na przykład, nie wiem, tam jakiemuś Żalkowi czy jakiemuś Mejzie, zagwarantuje nietykalność w takim sensie nietykalność, że członkowie Trzeciej Drogi będą wstrzymywali się od głosowania nad zabraniem immunitetu Mejzie. A o Mejzie zrobię jutro fajny film, bo mam ciekawy materiał, więc już dzisiaj zapraszam Was na materiał o Mejzie. I w ten sposób tak naprawdę ponad trzystu posłów i ponad siedemdziesięciu senatorów jest w stanie postawić Andrzeja Dudę pod Trybunał Stanu. I teraz na koniec, z czystej dziennikarskiej rzetelności. Coraz częściej nazywacie mnie panem redaktorem, albo możecie mówić do mnie Sebastian, nie trzeba jakichś tam wielkich tytułów, ale skoro już tak mówicie, to postanowiłem użyć tak zwanej frazy z czystej dziennikarskiej rzetelności. Chciałem powiedzieć, Hołownia nie mówi głośno o Trybunale Stanu dla Dudy. Dlaczego? Moim zdaniem przygotowuje się do czegoś innego. Hołownia przygotowuje się do walki o Glapińskiego, bo żeby pozbyć się Glapińskiego z N B P u, co trzeba zrobić? Trzeba go postawić pod Trybunałem Stanu. Jeżeli dzisiaj Hołownia, tak zwana wolna dzisiejsza opozycja, niedługo rządząca koalicja, uzbiera na tyle szabli, aby postawić Glapińskiego pod Trybunałem Stanu, to będzie to pierwszy, może i najważniejszy sygnał dla Andrzeja Dudy, że Andrzej, idziemy po ciebie. I jeszcze jedno. Dzisiaj skonstruowanie skutecznego wniosku do Trybunału Stanu dla Andrzeja Dudy jest bardzo proste. Wystarczy mieć sto czterdzieści podpisów pod takim wnioskiem. To jest tylko wniosek, to nie jest jeszcze przedstawienie pod głosowanie, to jest tylko wniosek. A parlament dzisiaj to ponad trzysta dziesięć krzeseł, które należy do zjednoczonej opozycji jeszcze dzisiaj, niedługo już rządzącej koalicji, więc z tych ponad trzystu dziesięciu wybranie stu dziesięciu podpisów jest banalnie proste. Tak mi się wydaje. Więc Andrzej, spokojnie, przyjdzie czas i na ciebie. Ale oczywiście mogę się mylić. Dlatego proszę was już teraz, piszcie pod moim filmem, co myślicie o postawieniu Andrzeja Dudy pod Trybunał Stanu, co myślicie o tajnym planie Hołowni i co w ogóle myślicie o tej polityce rewanżu za te wszystkie osiem lat, które PiS zgotował Polsce. Jak się mylę? Piszcie też. Za każdego suba, lajka lub komentarz już dzisiaj jestem wam bardzo wdzięczny. Dzięki, na razie, pa!